Hejka kochani, tutaj CATRINE, witajcie na moim kanale! W dzisiejszym odcinku ogólnie powiem właśnie o wszystkich aktualizacjach, które nastąpią do Star Stable Online, więc zapraszam do oglądania. Oczywiście bardzo, bardzo zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału oraz kliknięcia łapki w górę. To bardzo, bardzo motywuje do dalszego działania. Okej, jestem ogólnie w Głuchych Lasach, tutaj na Polanie Słońca. No i tak, właśnie chciałabym ogólnie ogarnąć właśnie wszystkie jakby aktualizacje, jakby powiedzieć wam właśnie o nich i w ogóle żebyście tutaj wszystko jakby wiedzieli. Także zapraszam do oglądania. Ogólnie zrobiłam jakiś nowy outfit, bardzo, bardzo mi się podoba, tylko właśnie te okulary chyba nie pasują. Ale i tak wygląda bardzo, bardzo oryginalnie, ładnie, więc tak, dobra. Nie przedłużając, mówię właśnie, powiem wam o wszystkich aktualizacjach. Zapraszam. I tak, na początku powiem o dacie premiery nowych koni magicznych. Właśnie te nowe konie magiczne będą 7 lutego dokładnie. No i właśnie możliwe właśnie, że one będą właśnie, żeby je na przykład zdobyć, albo sobie po prostu je kupić. Trzeba po prostu chyba pewnie będzie zrobić jakieś zadanko albo co i właśnie o to będzie chodziło o tych koniach. Bo tak ogólnie słyszałam, nie? Więc tak będzie. No i to chyba będą właśnie te dwa koniki z tego, co tutaj patrzyłam. Okej, teraz słuchajcie, pod dwójeczką, co tutaj nam się kryje. Lepsze doświadczenie użytkownika 14 lutego, czyli jakby jak klikniemy na przykład jakieś E albo coś, to jakby coś tam będzie nam pokazywało się, czy coś o to chodzi. Właśnie nie wiem za bardzo, o co tutaj chodzi, ale tak tutaj wynika z tego, że tak tutaj o to chodzi. Aby wyjść po prostu z interakcji z czymś, nie wiem, o co chodzi za bardzo, ale mówię wam o czymś, to można coś opowiedzieć. Co wymaga podmiotu zadania, coś o to chodzi, nie wiem dokładnie. A, czyli jakby, który mamy w plecaku. Aha, dobra, no to jest tutaj trochę <laughs> rozumiem. No i tak to tutaj właśnie wygląda. Właśnie to będzie jakby pod dwójeczką, czyli 13 lutego. No i też zaktualizują wtedy wygląd aktualny właśnie wyścigu. No i właśnie żeby to pasowało do nowego interfejsu. Planują też zmienić parę wyścigów ogólnie codziennych, żeby po prostu wyścigi byli jakby w jeden dzień było ich właśnie więcej, bo za bardzo jakby tak nie ma, ponieważ nie wiem dlaczego. No ale tak jest, więc mam nadzieję, że jakby to szybko zmieniono i ogólnie to właśnie 13 lutego. I to właśnie będzie jakby na dowolnym koniu, no i po prostu będziemy mogli wtedy zdobywać nagrody. Czyli jakby na jednym koniu będziemy mogli zrobić parę razy wyścig, więc to jest moim zdaniem fajne. Bardzo, bardzo fajne. Z tego tutaj wynika. No, powiem wam, jest dosyć ciekawie. Wprowadzają kolejne zmiany, no. Zobaczymy, jak tutaj będzie wszystko wyglądać jeszcze, tak, więc tak. No i teraz, moi mili, 21 lutego powróci lądowanie na stałe. Dokładnie na stałe powróci lądowanie, bo jakby zawsze to tak było sobie było, a potem nie było. A teraz właśnie to powróci jakby na stałe, więc to będzie dosyć fajne.
Różnorodność w trakcie treningu jest ważna, a Steve usłyszał, że poprzedniego lata bardzo podobało Ci się lądowanie. Przygotował idealny, okrągły wybieg i pozwoli Ci z niego skorzystać. Aha, czyli właśnie to będzie jakby na farmie Steve'a. Dosyć fajnie. Okej, teraz przechodzimy do czwóreczki, czyli będzie więcej lądowania 28 lutego. Lądować można na okrągłych wybiegach na ranczu Starshine oraz torze wyścigowym Baronowej. Okej, czyli właśnie to jest 28 lutego powróci jakby lądowanie na ranczu Starshine oraz na wyścigowym torze Baronowej. Bywa, że czas płynie za wolno. Od dzisiaj możesz go przyspieszyć. W niektórych zadaniach możesz zagrać w jakąś grę. Gdy pojawi się pasek lądowania, wygraj, by natychmiast kontynuować zadanie. Czyli właśnie będą jakieś tam nagrody, jakieś tam zadania. Dosyć w sumie ciekawie się zapowiada. Aha, czyli właśnie tak jakby gry będą, jak na przykład to będzie pasek ładowania, to właśnie w sumie nie wiem właśnie o co chodzi, ale coś takiego właśnie będzie. No i moi kochani, tyle właśnie nowości nas czeka. Bardzo, bardzo fajnych. No i tutaj właśnie powrócę właśnie do tego lądowania, ponieważ będziemy mogli sobie dodać do lądowania na przykład tło takie bardziej ze shaderami, czyli na przykład rozmazane. Bardzo mi to nawet się podoba. No i napiszcie o tym, jak wy myślicie, co was tutaj bardziej interesuje. No i tak. No i tak, i chcę wam tutaj pokazać właśnie trzy moje ścieżki, które tutaj ogarnęłam. Powiedzmy, że takie trochę ogarnięte te są <laughs> ścieżki. Tutaj mamy naszą ścieżkę kaprysu. Ja oczywiście w niej po prostu nic nie odblokowałam, ponieważ zawsze zajmuję się jakąś taką najnowszą. No i tutaj po prostu ścieżką Terry. Na razie tyle. Tutaj mam moją ścieżkę runologii. Na razie tutaj takich odblokowałam, takich znaczków, nie wiem jak to określić. No i tak, a tutaj mamy naszą oczywiście ścieżkę Terry, którą odblokowałam prawie całą. Na razie tyle. Tak to wygląda. Jest w sumie ogromna, no i tutaj odblokowałam tyle. No i tak wygląda tutaj wszystko. No już tutaj widzimy, że mam mało tych świetlików, tylko 8. Ale no ogólnie nawet spoko, bo już tutaj dosyć odblokowałam sporo tej ścieżki Terry, jak tutaj właśnie widzicie. No i tak. Jest tutaj właśnie mamy jakby zadanie wyścig świetlików jakby u Ady, więc jakby fajnie, bo jakby to jest właśnie ta nowa postać i właśnie u niej mamy takie zadanie. Dobra. Nie przedłużając, słuchajcie, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że no ten odcinek Wam się podobał. Jest bardzo w sumie informacyjny. Mam nadzieję, że tutaj wszystko dobrze tutaj usłyszeliście i tak dalej. Mój głos, bo czasami mogę mówić ciszej, głośniej, w zależności jak tutaj mówię. I tutaj wszystko o tym film będzie.
No i tak. Mam nadzieję, że taki informacyjny odcinek się podoba. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić subika, łapencję w górę oraz dzwoneczek, by być zawsze na bieżąco z takimi oto spoilerami, informacyjnymi odcinkami i nie tylko. No i co? Do następnego!